Pierwszy z dni Lidzbarka po brzegi wypełniony był zabawą, od koncertów i konkursów dla publiczności po nagrodzenie najbardziej utalentowanej młodzieży. To, co się jednak wydarzyło w sobotę, to istne apogeum dobrej zabawy.
Kochani, sobota, drugi dzień Dni Lidzbarka, Błonie, park sportowo-rekreacyjny. W tej chwili na scenie Paweł Szymański, znany w Lidzbarku, bo pochodzi z Lidzbarka. W tej chwili mieszkaniec Olsztyna, ale bardzo, bardzo sercem związany z Lidzbarkiem. Kochani, na scenie dzisiaj będzie rockowo zespół Transtime. Wystąpią laureaci konkursów piosenki. Laur burmistrza Lidzbarka będzie wręczany dzisiaj na scenie tym najlepszym z najlepszych. Podobnie było wczoraj, ci najlepsi otrzymali nagrodę burmistrza, a dzisiaj laury za najlepsze wykonania, za talenty, które posiadają i szlifują te perły, które wystąpią dzisiaj na scenie.
Mój starszy brat, co? Mówił, że świat jest jak podwórko. Tak mówił. Ma wiele wad i co? I trzeba uważać za furtką. Tak jest. Wielu ludzi wokół ciągnie na dom. Po to, by święty spokój w końcu rozbić jak szkło. Dlatego cały czas, co? Walczymy o lepsze jutro. Dobrzy ludzie są przy nas, zabierz swój grymas, bo nic nie zatrzyma już. Raz, dwa, trzy i... Przegonimy mrok, przegonimy całe zło. Czuję w tym momencie, chce nam zabrać szczęście. Uciszysz nam głos, my będziemy ponad to. O, o, wszyscy ponad to. O, o, będziemy razem ponad to. O, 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 łącznie wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło.
Through the rain, watch it pour, 'cause I touch your face. What about will I cry? 'Cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw us into the flames. When I felt something died, 'cause I knew that that was the last time, the last. Rób co chcesz, ja budzę się od nowa. Czuję, że w końcu świat się Mam plan, to nie są puste słowa. Za przeszłość, z przodu nowy dzień.
Drugi dzień, sobota, natomiast jutro, niedziela, nowość kabarety w Lidzbarku, czyli Lidzbarski Przegląd Kabaretów. W Amfiteatrze Miejskim wystąpią kabarety Fifa Rafa i kabaret Jurki. Zapraszam bardzo serdecznie, jutro startujemy o godzinie 17.
Gwiazdą wieczoru i zespołem, na który wszyscy czekali, był Enej, który rozhuśtał cały Lidzbark znanymi i lubianymi utworami.